Bardzo dobrze mi się grało. Zawsze jak mam szansę być na boisku, to zawsze mi się gra dobrze. Myślę, że atmosfera była fajna. Przede wszystkim między nami jest fajna chemia na boisku, dobrze się bawimy, a oprócz tego uważam, że siatkarsko też nieźle już to zaczyna wyglądać. No, sala w Radomiu jest dosyć specyficzna. Ten złoty sufit, czasem tam piłka ginie. No ale też jakby dwa razy tam wygrał, nie, przepraszam, raz był remis. Jedno zwycięstwo, więc no jakby nie oceniam, czy lepiej tam, czy tu. Tutaj by było lepiej, gdyby mogli być z nami kibice, a że no jest jak jest, to nie ma znaczenia, gdzie gramy. Tak, myślę, że tak, na pewno. Teraz ten przyszły tydzień ma być już troszeczkę też zmieniony, ten plan treningowy ma już też przyjść troszeczkę tej świeżości, a faktycznie poziom siatkarski idzie cały czas do góry, więc będziemy na pewno gotowe.
No, trenujemy, żeby było najwyższe niwo. <laughs> No dzisiaj było fajno, bo ten tygodń jest taki troszeczkę odpuszczamy od tej mocnej siłowni, także już e, tam poniedziałek, poniedziałek, wtorek było taki troszeczkę spad formy, ale cieszę, że dzisiaj fajno to wyglądało na boisku. Trenujemy i co, przygotujemy się, na, mam nadzieję, na ten super puchar, a, a forma na pewno będzie jeszcze lepiej i wyższa. Nie? Tak, bo już przed meczem mieliśmy spotkanie i trener mówił, że musimy być bardzo skupione, że ostatnie dwa mecze, które graliśmy u Radomu, graliśmy dobrze, ale dzisiaj też mamy, e, możemy grać lepiej, także byliśmy bardzo skupione i po prostu graliśmy to, co trenujemy i naprawdę ostatnie te dwa tygodnie na treningu to wszystko fajnie wygląda, także dzisiaj na, na boisku prezentowaliśmy to, co trenujemy, a zespół Radoma na pewno może grać lepiej, ale, ale cieszę, że, że takim wynikom pokazaliśmy, że, że jesteśmy na tej pozytywnej drodze.
No to prawda, no, graliśmy bardzo dobrze dzisiaj. E, jeszcze lepiej niż tydzień temu w Radomiu. I no, jestem naprawdę szczęśliwy, bo, bo gramy cały czas, cały czas lepiej. E, dziewczyny dalej pracują bardzo dobrze codziennie na, na, na hali. I no, to Radomka to dobra drużyna. Nie było, nie, naprawdę nie było łatwo tydzień temu i teraz to robiliśmy postęp, czyli też e, w aspekt, a, a, w aspekt, <laughs> W aspekcie mentalnym e, byliśmy bardzo agresywni i, i, i skoncentrowani, czyli super mecz, mam nadzieję, że powtórzymy jutro. E, też bardzo pozytywny, że każda grała dzisiaj. Kilka zawodniczek to chyba grały mniej, ale, ale każda e, robiła dobrze. I czyli no, super. Na takim okresie to ciężko grać jeszcze lepiej, ale, ale no, jestem pewny, że no, za dwa miesiące, trzy to będziemy grać dużo lepiej. To jak pracujemy tak dobrze dalej, to e, tak będzie. To ma charakter dewelopresu po prostu. <laughs> Tak jest. No, no, to żartuję i tak jest. E, naprawdę codziennie na trening dziewczyny e, trenują bardzo dobrze, nie poddają nigdy. Dużo, dużo, nie tylko dużo, dużo blokujemy, ale gramy mądrze, walczymy. E, są dużo zmian, e, kiedy robimy szóstki, znaczy takie małe mecze i każda chce wygrywać, robi wszystko, żeby wygrywać. Naprawdę to e, mentalność super. I atmosfera dobra, czyli mamy wszystko, żeby, żeby grać dobrze. No. Jeszcze nie wiadomo, nie, czekamy na komunikację oficjalnie i, i, i tyle, czekamy. Ale to bez zmian. Przygotujemy się, jak, jak nie będzie meczu, to no, tydzień potem będzie mecz tutaj u nas w Wrocławiem, czyli my pracujemy, żeby być w formie i żeby być cały czas lepsi.